Raport z budowy. Kolejny. Ciepło jak w Dubaju. Ceny jak w Dubaju. Tak wygląda budowa w obecnej sytuacji ekonomicznej w Polsce. Co mamy? Mamy kolejne rozdeskowanie. Kolejne pomieszczonko. Tak wygląda płyta. Szczerze powiedziawszy, wygląda dobrze. Na razie to jest najładniejszy element rozdeskowany. Rozdeskowane mamy jeszcze schody. Oczywiście nie całkowicie. Na razie jeden bieg. Dalej jeszcze jest częściowo podparty, no ale troszkę niektórzy jeszcze się boją tego zdjąć. Chociaż tu przy takim obciążeniu, tylko ciężarem własnym, to, to już można by to dawno zdjąć. Za dzisiaj przyjechały ciekawe rzeczy. Membrana dachowa, gąsiory, taśma kalamicowa, wkręty i blacha. I blacha na obróbki. Mamy jeszcze okienka od Fakro. Okno od Fakro razem z fartuchami. I oczywiście najważniejszy element, blacha od blachotrapezu.
Jutro mamy betonowanie wieńców na ściankach kolankowych i na ściankach szczytowych. Zamontowane już mamy kotwy talerzowe pod murłatę, ala mostowe. Część kotwy jest wwiercona w beton komórkowy dla stabilizacji, żeby to nie latało. cztery centymetry powyżej betonu jest umiejscowiony talerzyk. No i kotwa jest cała gwintowana, czyli jeszcze większa przyczepność na wyrwanie. Góra przywiercona, przynajmniej przykręcona drutem do strzemiona. No i gwint zabezpieczony, żeby się nam nie zachlapał. Dodatkowo daliśmy jeszcze te rurki szalunkowe. Nie skręcaliśmy je teraz e, prętami gwintowanymi, tak jak to było miało miejsce wcześniej. Tylko daliśmy tu na tak zwane spaksy. trzydzieści dwa centymetry długie. Akurat fajnie nam to wszystko skręciło. Tak to jest wrzucone, żeby to, żeby ten wieniec trzymał nam wymiar. Tutaj pozaznaczone są krokwie, gdzie idzie krokiew, żeby nam się to fajnie mijało w miarę, żeby nie było potem niespodzianek, że krokiew wyjdzie na dokładnie na kotwie. Na górze, na ściankach działowych, tam gdzie są wieńce, w miejscu gdzie są rdzenie, też już są zamontowane kotwy. No i to będzie, tu będzie ułożona płatew. Jak tam.